Hej ho, uszanowanko, cześć. W dziewiątym odcinku, bardzo dla mnie ważnym, dlatego że dzisiaj opowiem o celach i oczekiwaniach, które mam na nadchodzący rok. Jestem w takim e, mm, stroju traperki, przynajmniej to jest moja wariacja na temat stroju traperki podróżniczki. Em, bo te moje cele mm, i oczekiwania e, są bardzo mocno związane z podróżami i z tym, co, mm, co za tymi podróżami stoi. Dlaczego w sumie zdecydowałam się em, zostawić pracę, mm, zostawić e, na jakiś czas mieszkanie w Krakowie, e, ruszyć w świat. No właśnie, co się za tym ukrywa? Za tym ukrywa się jedno e, słowo w sumie: eksperymenty. W zeszłym roku miałam przyjemność pracować z zespołem scrumowym, który cały czas testował i eksperymentował. I przesiąknięta tym klimatem postanowiłam przenieść to na życie prywatne. Chcę poeksperymentować i potestować w kluczowych obszarach mojego życia. Obszar pierwszy – praca. Obszar drugi – miejsce do życia. Mm. Obszar trzeci – związek. Chociaż tutaj bardziej nie, nie traktowałabym tego jako testy, tylko jako wyciągnięcie wniosków i lekcji z dotychczasowych doświadczeń i być może przedefiniowanie trochę swoich oczekiwań. No tak, więc co to będą za eksperymenty? W obszarze pracy chcę spróbować pracy poza branżą I T. Mam co prawda dziesięć lat doświadczenia i takie poczucie, że sporo wiem, sporo umiem, czuję się tutaj w miarę kompetentnie. I jest to też branża przyszłościowa. Natomiast potrzebuję złapania dystansu, takiej szerszej perspektywy, zobaczenia siebie w innych kontekstach, jakie mam mocne i słabe strony. Przewiduję, że szansa powrotu do branży I T jest dosyć spora, natomiast niekoniecznie do obszaru projektowania U X, U X. Jeżeli chodzi o em, przestrzeń do życia prywatnego, to em, mimo że y, Kraków uwielbiam, jestem z nim od, związana od dawna, od trzynastu lat, e, korzystam z wszelkich dobrodziejstw dużego miasta, to jednak muszę stwierdzić, że jest tu kilka znaczących rzeczy, których mi brakuje. Kontaktu z przyrodą e, i Mm, jakichś takich e, sensownych em, warunków finansowych do tego, żeby, e, żeby tutaj e, zamieszkać. Wszystkie te em, eksperymenty w wszystkich tych obszarach e, sprawiają, że są takie momenty, że e, myślę sobie, fantastycznie, idzie nowe, będzie można się sprawdzić, przetestować, spróbować. Mm, no ale jest też tak, że dosyć sporo e, obaw mam z tym związanych. Tak jak Freud powiedział, że człowiek stoi na dwóch nogach, są dwa filary funkcjonowania człowieka, praca e, i miłość, związek, to tak naprawdę w tym roku troszkę tutaj um, poluzowałam te e, filary. E, tak więc trzymajcie kciuki e, za moje eksperymenty. Jeżeli chodzi o umiejętności, na których chciałabym się skupić, które chciałabym rozwinąć w tym roku, to jest to uważność, e, samokontrola e, i umiejętność e, nazywania i komunikowania rzeczy. E, uważność dlatego, że e, wydaje mi się e, podstawową umiejętnością w życiu. E, jeżeli chodzi o umiejętność przeprowadzania eksperymentów, wyciągania wniosków nieocenioną. Samokontrola dlatego, że mam mnóstwo wartościowych doświadczeń, ale często wrażenie, że przeciekają, przepływają mi przez palce, że nie potrafię zrobić z nich użytku, dlatego że wnioski, które z nich wyciągam, nie znajdują stałego odzwierciedlenia w moim życiu. Trzecią rzeczą, o której wspomniałam, to jest umiejętność nazywania i komunikowania rzeczy. Myślę, że stąd jest ten pomysł na vloga, który jak widzicie jest bardzo amatorskim vlogiem, takim zwyczajnym, natomiast dla mnie niesamowitą opcją do szkolenia się w tej umiejętności. Przy okazji mogę być z Wami w kontakcie. Być może uda mi się od czasu do czasu przekazać coś wartościowego, przydatnego, może czasami Was rozśmieszyć, może czasami Kolombo Was rozczuli. Tak więc to są trzy um, umiejętności, na których będę chciała się koncentrować w tym roku. Um, I życzę sobie, żeby... Um, życzę sobie umiejętności rozkładania tych moich eksperymentów na małe kroki, na małe etapy, małe rzeczy do przetestowania. Życzę sobie konsekwencji w mm, przeprowadzaniu tych eksperymentów. Życzę sobie jasności w wyciąganiu wniosków i po raz kolejny życzę sobie konsekwencji w tym, żeby wyciągnięte wnioski zastosować w życiu. I już się nie mogę doczekać tego, co będzie w grudniu czy, czy w styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, tego podsumowania e, sprawdzającego, e, jak mi, e, jak mi poszło. I tak naprawdę nie chodzi o e, dokładnie do końca o miejsca, które odwiedzę w tym roku. E, czy to będzie Europa, czy to będą jakieś e, miasta Polski. E, nie chodzi o to, które zawody sprawdzę i przetestuję. To też, ale tak najważ-, najważniejsze jest um, zdobycie wiedzy o samej sobie i wyciągnięcie i zoptymalizowanie mm, swojego życia, bo e, jestem przekonana, e, że jest ku temu e, potencjał. Trzymajcie za mnie kciuki e, i trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam.